Cześć, ja się nazywam Kamil, a Was zapraszam do bardzo fajnego odcinka, który z całą pewnością przyda się osobom początkującym. Nazwa dzisiejszego filmu to pięć rzeczy, które chciałbym wiedzieć, kiedy zaczynałem trenować. Jest to fajny temat dla osób, które lubią się uczyć na błędach innych, a niekoniecznie tracić czas na popełnianie błędów na sobie. Nie przedłużając, zaczynamy. Punkt numer jeden. Edukacja, nauka, bądź głodny wiedzy, jeśli chcesz iść do przodu w zdecydowanie szybszym tempie. Kiedy ja zaczynałem w dwa tysiące dziesiątym roku, już było dostępnych bardzo dużo wartościowych treści, dzięki którym faktycznie można było się dowiedzieć niemal wszystkiego na temat treningu, supli, odżywiania, a teraz po ponad dziesięciu latach tej wiedzy jest kilkukrotnie więcej, ale nie zmieniło się to, że należy ją odpowiednio filtrować. Wiedzy konkretnej jest niesamowicie dużo, ale tak samo dużo jest w internecie chłamu i bezwartościowych informacji. YouTube to solidna platforma z wiedzą tysięcy osób z tej branży, więc na niej naprawdę warto bazować, szczególnie oglądając filmy anglojęzyczne. Tam jest zdecydowanie więcej wartościowego kontentu i przy okazji można się nauczyć języka angielskiego, co nie zmienia faktu, że w Polsce też mamy bardzo dużo wartościowych kanałów. Punkt numer dwa. Ułóż sobie plan treningowy i nie rób treningu, brzydko mówiąc, na pałę. Dla maksymalnej efektywności musisz mieć rozpisany plan treningowy, dopasowany do Twojego celu treningowego. Na początku warto skorzystać z porad na forach internetowych, na których z pewnością dostaniesz odpowiedź na pytanie, które Cię nurtuje, ale bądź ostrożny, bo wiele odpowiedzi, które dostajesz, jest totalnie bezwartościowych. Warto też pomyśleć o trenerze personalnym, stacjonarnym, o współpracy online. Dzięki takiej osobie, która się na tym zna, która zajmuje się tym od wielu lat, z całą pewnością cały proces przemiany sylwetki będzie przebiegał szybciej. Ta osoba od razu rozpisze Ci dobry plan, naprowadzi Cię odpowiednio, pokaże Ci prawidłową technikę. Ja sam, jakbym teraz zaczynał, po prostu skorzystałbym z takich usług, bo wiadomo, że jakbym dostał od razu dobry plan przystosowany do moich potrzeb, mogłoby to naprawdę przyspieszyć cały proces, więc moim zdaniem warto. Punkt numer trzy. Będąc przy treningu, poruszę od razu temat rozgrzewki i rozciągania. Te dwie rzeczy to chyba najbardziej zaniedbywane i niedoceniane podczas treningu. Ja wiem, że fascynujące jest dokładanie kilogramów na sztandze podczas treningu, ale z każdym kilogramem masy mięśniowej w przypadku braku rozciągania robisz się coraz sztywniejszy, co nie jest dobre dla Twojej postawy. Dodatkowo sprzyja to powstawaniu kontuzji. Prosta zależność. Sztywny mięsień to mięsień mniej elastyczny, a mięsień mniej elastyczny jest podatny na wszelkie naciągnięcia i urazy. Rozgrzewka ma na celu przygotowanie organizmu do większego wysiłku, stawy, ścięgna, mięśnie do cięższej pracy.
Jako zachętę dodam, że po dobrze przeprowadzonej rozgrzewce krew napływa szybciej do mięśni, jest jej więcej, serducho od razu pracuje na wyższych obrotach, no i efekt na treningu, a szczególnie pompa, jest zdecydowanie lepsza. I czas na punkt numer cztery. Zadbaj o odpowiednie odżywienie organizmu. Trenując zapewne chcesz schudnąć lub nabrać kilogramów masy mięśniowej, ale żeby tak się stało, potrzebujesz prawidłowo odżywić swój organizm, dostarczając mu niezbędnych makroskładników i odpowiedniej ilości kalorii. Podobnie jak w przypadku treningu, wszystkie te informacje znajdziesz w internecie i po poświęceniu na to kilku godzin będziesz mógł skomponować sobie właściwy plan odżywiania, a także zorientować się, jakie produkty są zdrowe i jakie warto spożywać. Punkt numer pięć, ostatni na dzisiaj, nieco mniej związany z treningiem, ale z perspektywy czasu bardzo, ale to bardzo istotny. Ja rozpoczynając treningi wkręciłem się w nie bardzo mocno. Oczywiście jest to super i każdego do tego zachęcam, aby mieć pasję i być w niej zmobilizowanym, ale u mnie siłownia zdominowała całe moje życie i wszystko podporządkowałem właśnie jej. Wszystko robiłem pod to, aby mieć czas na trening, na posiłek. Odmawiałem sobie zbyt wielu rzeczy, które z perspektywy czasu nie stanowiły żadnego problemu i z powodzeniem można było je pogodzić. Do takich wniosków doszedłem po kilku latach i chcę, abyś miał lub miała to na uwadze, że siłownia i trening i dążenie do wymarzonej sylwetki nie jest czymś, co eliminuje przyjemności, a jest wspaniałą formą aktywności, która dopełnia aktualnie mój tryb dnia. I już całkowicie na koniec, aby treningi i cały ten proces przebiegał jak najsprawniej, koniecznie wyznacz sobie cel jasny, zwizualizuj sobie go, musisz wiedzieć, do czego dążysz. Gwarantuję Ci, że przyspieszy to cały proces. Dzięki za oglądanie, a my widzimy się następnym razem. Na razie!